I witam serdecznie z tej strony Bolek. Pierwszy opening i to same Mikołajki. Sponsorem dzisiejszego otwierania naszych skrzyneczek jest tajemniczy Mikołaj Koreas. Zapraszam serdecznie także na jego kanał. Link będzie podany w opisie tegoż filmu. Także otwieramy pierwszy kartonik. Cóż się tutaj ukrywa? Kryształki, dwieście pięćdziesiąt golda, trzy dni konta premium. Dobra, otwieramy dalej. Znowu kryształki, znowu dwieście pięćdziesiąt, no i znowu trzy dni konta premium. I dalej. I dalej. O, lolek. Lolek? O, kot! Kota dostaliśmy! Pies będzie miał kogo ganiać. Patrzaj, misja wierzchem jedzie. Na kocie nie może być. I mamy kocura. Sierściucha, bydlaka, rudego. A nie rudy, szary, ale sierściuch bydlak. Dobra, kota dało. Otwieramy dalsze. Otwieramy. No, pół miliona kredytów, trochę golda, trochę kryształków. A niech jest. No. Dzień konta premium, ale zaszczyt mnie kopnął. No i coś mamy? Nie mamy. Lolek. Może być. No wiesz, lolki wypadają. O. Weź trochę złociszcza. No i znowu złociszcze. I znowu złociszcze i dzień konta premium. No i ten rok słabo drop, słaby drop. Zeszły rok był dobry drop, a ten rok jest słaby drop. pięćset złota.
No i zaś nic nie ma. I gitarka. I pięćset złotych. No i piknie. Także kota my dostali, jest przyjemnie. Także tyle było w pierwszym openingu. Przypominam, sponsorem jest kolega Koreas. Link do jego kanału będzie w opisie. Zapraszam do oglądania, do jego streamów, także do obydwu kanałów podam wam linki w opisie tego filmu. Dzięki, trzymajcie się, cześć.